Myślę, że na tym etapie mojego życia powinienem już po prostu szczerze dać znać ludziom, że jeżeli szukają gamingowego wysypiska śmieci, to zapraszam do mnie. Nagrywam ten film, który będzie, tak jak wiele innych filmów na tym kanale, troszkę takim chwaleniem się tym, co nowego znalazło się w mojej gamingowej kolekcji, z tym, że tutaj główną atrakcją będzie przede wszystkim taka mała właśnie, może nie taka mała, ale kolekcja gier NTSC-J i na rynek japoński, którą podesłał mi jeden z widzów, za co bardzo dziękuję. Widz ten sprowadza z Japonii mnóstwo gier, nie wszystkie mu się podobają, co jak zaraz zobaczycie wcale nie jest jakieś dziwne. I stwierdziłem, że spróbujemy sobie o nich pogadać, bo ja jeszcze do końca nie mam pojęcia, co tam jest. I w większości tych gier w tej chwili nawet nie mam na czym i jak odpalić, ale spokojnie, bo już nad tym pracuję. Więc zróbmy sobie taki wspólny unboxing i popatrzmy, jak bardzo dziwni są Japończycy. Ja bardzo lubię w ogóle oglądać jakieś tam japońskie boxarty do gier. Mam nawet specjalną książkę, która nosi nazwę chyba Super Famicom Box Art wydawnictwa Bitmap Books. Wspaniałe, piękne. Japończycy naprawdę mają albo ogromny talent do robienia okładek, które nie są takie stereotypowe i generyczne jak nasze europejskie okładki, że kurczę, chłop z karabinem widziany z tyłu albo z przodu i tyle, jakieś tam dziwne tło z innymi bohaterami, ewentualnie bez innych bohaterów, tylko gradiencik walnięty. Nie, wydaje mi się, że oni zwykle podchodzili i wciąż podchodzą do tej tematyki troszkę mniej komercyjnie, albo po prostu ich wzrok, wzrok Japończyków reaguje na troszkę inne bodźce niż wzrok Europejczyków, ale może nie do końca, bo mi też się bardziej podobają te japońskie zwykle, a z tego co się orientuję, to żadnych korzeni samurajskich niestety nie mam. I często jest tak, że jak oglądam te japońskie wydania gier, to po prostu czuję się, jakby przybyły do nas z zupełnie innej galaktyki, no bo nie dość, że niby to samo, ale wygląda zupełnie inaczej, to jeszcze nawet totalnie nie rozumiem alfabetu japońskiego, nie znam go i te znaczki są dla mnie tak enigmatyczne, jak tylko enigmatyczne mogą być. Więc sprawdźmy, co my tu mamy. Nie mam pojęcia. O Jezu, to jest w Japonii w ogóle popularne, były przynajmniej kiedyś różne gatunki gier, które nam, Europejczykom, są zupełnie obce, a nawet jeżeli nie, to po prostu dla nas nigdy nie stanowiły aż takiej świetnej zabawy, jak dla mieszkańców Japonii. Tutaj, z tego co widzę, mamy zestaw gier karcianych. To nie są zwykłe karty, to być może są karty Hanafuda, czyli takie, od których produkowania zaczynało Nintendo. Karty Hanafuda to w ogóle jest bardzo ciekawy przypadek i sposób na ominięcie zakazu hazardu w Japonii, na którym i tak wzbogaciło się tam mnóstwo różnych takich mafijnych bossów, yakuza i tak dalej. Ale też Nintendo. <laughs> I to jest zajebiste, bo nie mam pojęcia, czy to są jacyś profesjonalni gracze, czy o co chodzi, no ale tutaj gra, karty, japońskie chłopy.
Biorę, 250 zł, warte bez wątpienia. Zajebiste. Warto też zwrócić uwagę na to, że chyba większość, nie wszystkie z tego co widzę, ale większość japońskich gier na PSX-a jest w normalnych takich pudełkach jak zwykłe płyty CD, a nie w takich grubszych, jak znamy z rynku europejskiego. Warto też wspomnieć, albo nie warto, ale moim zdaniem wszystkim zawsze warto wspomnieć, lubię tak grzebać w historii gamingu, że w Stanach Zjednoczonych na początku pudełka do gier z PlayStation wyglądały jeszcze zupełnie inaczej. Były takie długie jak pudełka od gier na Sega Saturn. To jest dobry moment na dygresję, bo jedną z niewielu, kilku gier, które kupiłem sobie ostatnio, jest Sonic R na Sega Saturn, więc tak pudełka tych gier na PlayStation w Stanach na początku wyglądały właśnie tak i zmienili to dopiero później. A Sonic R to są wyścigi na nogach i na tych nogach jakimś cudem ta pierdoła na przykład jest w stanie dogonić Sonika, który podobno jest najszybszym jeżem i ogólnie stworzeniem we wszechświecie, więc trochę tak imersją im za bardzo nie poszło. Gra ogólnie uchodzi za dosyć średnią, pograłem trochę i ma to swój urok, no i do tej pory nie miałem żadnego Sonika na Saturna, bo i prawdziwego Sonika na Saturna nigdy nie było, ale jako fan takich różnych tworów kart raceropodobnych stwierdziłem, że warto go mieć, jak ktoś wystawił w dobrej cenie, no i robiłem też akurat materiał wraz z kanałem CD Action, który serdecznie pozdrawiam, właśnie o kart racerach. Dobra, tutaj myślę, że bardzo wiele gier skończy się takim prostym nie wiem z mojej strony. Rally Cross, rajdy na PlayStation bardzo fajne, chociaż ja spędzałem czas głównie przy Colinie, najpierw jedynce, później dwójce. Colin dwójka to prawdopodobnie była moja jedna z totalnie najbardziej ulubionych gier na pierwszego playa, ale zawsze było mi szkoda, smutno, bo wtedy też w telewizji, bodajże na TV4 leciały takie skróty rajdów WRC w sobotę i w niedzielę. Ja jako dziecko je oglądałem, interesowałem się tym bardzo i dlatego wiedziałem, że w Colinie dwójce nie ma prawdziwych nazwisk zawodników, które były w Colinie pierwszym i stanowiło to dla mnie ogromny zawód. A tutaj mamy pudełko od Rallycross, ale w środku są jednak wyścigi konne. Close enough. Samochody mają konie mechaniczne, więc chyba spoko. Tutaj coś jest bardzo ładnego. Box art mi się podoba. Jakaś strategia, być może turowa, wygląda trochę jak jakiś Fire Emblem czy coś. Martial Beat 2. To też mnie zawsze rozwala, że w Japonii niektóre słowa takie losowe piszą po angielsku i angielskim tym alfabetem, brawo Michał, jesteś geniuszem. No ale wiecie, o co chodzi. Martial Beat 2. Zaraz sprawdzę, co to jest. Okej, to jednak nie jest strategia, tylko rytmiczna gra akcji od Konami w czasach, kiedy jeszcze robili normalne gry. Wygląda dość intrygująco i z tego co widzę, nigdy nie opuściła granic Japonii. Może sobie kiedyś nagram jakieś gameplaye tych dziwnych gier.
jak będę miał czas i możliwości. Tutaj nie PlayStation, tylko Sega Saturn, też zupełnie jak widzicie inne pudełka niż mieliśmy w Europie. W Stanach to w ogóle były jeszcze inne, w Stanach były takie jak te, to znaczy też z tym takim gówienkiem z boku, ale długie niczym te europejskie, a w Japonii zwykłe pudełka od CD Go. Zawsze chciałem nauczyć się grać w Go. Przypuszczam, że japońska gra na Sega Saturn nie jest najlepszą metodą, żeby tę zaległość w moim życiu nadrobić. Widzę, że są dwa tryby 2D i 3D, doskonale, ale mam nawet Go takie w wersji niecyfrowej i pewnie kiedyś mi się zachce i będę sobie w Go grał. No to jest już zagadka totalna, bo <laughs> nie jestem w stanie sam z siebie zgadnąć, co to jest za gra i nawet jakoś wpisać czegokolwiek w Google'a, żeby ją odnaleźć, czyżby jakaś visual novelka. Na szczęście tutaj na pomoc przy deszyfrowaniu, dekodowaniu starych technologii przychodzi nowa technologia, ponieważ istnieje coś takiego jak obiektyw Google'a, w którym można zrobić zdjęcie właściwie dowolnego obiektu i później na podstawie wyników Google Grafika znaleźć, co to właściwie jest. Jest to gra na podstawie shonen mangi pod tytułem Zapiski detektywa Kindaichi. Seria ukazywała się na łamach magazynu, którego nie znam, wydawnictwa, którego nie znam, w latach, które znam, bo od mojego urodzenia do 2017, a następnie wydana w 79 tomach typu Tankobon. No a teraz macie ciekawostkę, żeby powiedzieć sobie kiedyś komuś przy piwie. O co tam chodzi? 17-letni Haime, uczeń drugiej klasy liceum Fudo, potajemnie podkochuje się w swojej koleżance. Ta dowiedziała się od nauczycielki muzyki, że chłopak ma IQ wynoszące 180, z którego na lekcjach nie korzysta. Tak, wyłącza sobie, po prostu włącza tryb chill w mózgu i te 100 IQ wyłącza i zostaje mu 80. Jest wiecznie nieobecny, a nawet z WF-u jest nogą. Przy takiej wysokiej inteligencji, a jego charakterystyczną cechą są długie włosy spięte z tyłu i coś w oku, pewnie jakiś taki błysk w oku. Jak to powiedział inspektor japońskiego CBS-u <laughs> Isamu Kenmochi. No dobra, ta gra właśnie wygląda tak, jakby nie było tam specjalnie gameplayu, tylko jakoś się podążało za historią. Ciekawie, też bardzo ładna okładka, a w pudełku, tak, w pudełku jest dla odmiany to, a nie wyścigi konne. Dobry znak. Tutaj trochę już sfatygowana gra pod tytułem Battle Monsters na Sega Saturn. Tutaj przyznam się, że już wcześniej sobie tytuł ten wpisałem. Okazało się, że gra otrzymała doskonałe noty na poziomie 3 na 10 w Japonii. No ale wyszła, ktoś grał, ktoś sobie w Japonii kupił, a teraz jest u mnie, więc śmiesznie. Zawsze mnie w ogóle fascynowało, teraz to wiadomo, że są znacznie wyższe budżety, więc tych gier tylko dla Japończyków nie powstaje aż tak dużo, ale to, że biblioteki niektórych konsol w Japonii były znacznie szersze niż te w innych częściach świata i właśnie Sega Saturn słynie jako taka konsola, która w Japonii odniosła całkiem spory sukces. Mnóstwo osób ją kupiło i do pewnego momentu nawet wyprzedzała pierwsze PlayStation, dopiero po premierze Finala 7 Playak zaczął się odbijać i tam Saturna wyprzedzać, ale Saturn jest w Japonii wspominany bardzo, bardzo ciepło i nie chcę skłamać, ale z tego co pamiętam, to gier na Saturna w Japonii ukazało się ze 3 razy tyle, co w Stanach i w Europie. I to naprawdę w dużej części były nie takie popierdółki, ale naprawdę dobre gry o dość wysokim budżecie i tym bardziej nie mam pojęcia, jakim cudem to się komuś opłacało. K1, The King of Kings, czyli Król Królów. To jest symulator MMA, zanim chyba MMA K1 było w Polsce modne, więc nie wiem, czy tam w Japonii są aż tak bardzo do przodu, że tam są jacyś tutejsi celebryci, tak jak teraz u nas się tłuką. Wiecie, że kiedyś do mnie pisali, czy mi się nie chciał bić, ale nie odpisałem jakoś. No, spoko, akurat do starych bijatyk mam sentyment, więc bardzo chętnie bym zagrał, o ile gdzieś jest płyta, bo nie ma jej tutaj. Jedziemy dalej. Tutaj widzę, że na PS2 jakieś Musou od Koei, czyli innymi słowy, nawet już nie będę sprawdzał, to jest któreś z Dynasty Warriors, czyli my sami przeciwko całemu światu i to dosłownie, bo w tych grach się przecież napierdziela setki, jeśli nie tysiące wrogów, bardziej tysiące na każdej jednej planszy. Tutaj jakie fajne mechy, jakie w ogóle ładne pudełko, to się nazywa, nie, to się nazywa Jewel Case, no to się nazywa karton, kurczę, Michał, jesteś głupi. Kartonik. Kartonik jest, a w środku jest też zwykła gra. To jest chyba gra na kompa w ogóle, to jest tylko napisany compact disc. Ale jako że na kompa to i tak nie sprawdzę w tej chwili, bo i tak nie będzie mi dane w nią zagrać. Kubuś Puchatek. Wydanie japońskie, bo chińskiego być nie mogło, na pierwsze PlayStation. No to jest przyjemne, ja coś sobie z tymi grami zrobię, najwyżej będę miał dla beki gdzieś tam, a jeżeli komuś się nie przydały, to ja je chętnie przygarnę. Gra na PlayStation, której nie znam, może powinienem, może trochę wstyd, bo ma taką dosyć profesjonalną okładkę. Wygląda trochę jak podróba Virtua Fightera z Segi Saturn, więc może to rzeczywiście była jakaś konkurencja. Zaraz sobie odpalę mój magiczny obiektyw Google'a i sprawdzę, cóż się za tym kryje. Nie, dobra, jednak jestem w pełni usprawiedliwiony, bo gra nosi tytuł Virtual Hiryu no Ken i jest bijatyką, która jest prequelem. Jakbyście nie wiedzieli, to jest prequel do Hiryu no Ken Twin dla Nintendo 64. A? Gra nigdy nie opuściła granic Japonii, ale właśnie ten gameplay wygląda tak nie gorzej od tych, znaczy na małych screenach na opakowaniu, więc może to jest totalne gówno, ale wizualnie wygląda nie gorzej niż te flagowe tytuły tamtego okresu.
Symulator Pachinko, czyli to, co teraz robi Konami ponad 20 lat później. Pachinko to też jest taka gra losowa, może nie jak te karty Hanafuda, bo tylko też tak chyba totalnie losowa, na punkcie której Japończycy szaleją i też była oryginalnie sposobem na ominięcie zakazu hazardu w Japonii, bo tam też oficjalnie nie wygrywacie żadnych pieniędzy, ale nieoficjalnie <laughs> to jednak tak. Dalej, Kiwames. Nie jest to symulator japońskiego piłkarza, Kiwames niestety. Nie wiem, co to jest, ale na okładce jest jakieś takie mocno rozpikselowane coś. Sprawdzę. Ta gra jest tak niszowa, że nie potrafię znaleźć niczego oprócz samych wyników wyszukiwania też z japońskimi znaczkami. A nie, dobra. To jest Mahjong? No to bym nie powiedział, że z taką okładką. To bardziej wyglądało też na jakieś Dynasty Warriors. Dalej gra w Protektorze i w grubym opakowaniu, a jednak japońska. Jakiś RPG chyba. I to jest właśnie jedna z tych japońskich okładek, na których bardzo dużo się dzieje i wyglądają po prostu intrygująco i bardzo chcę ją zobaczyć. Zobaczymy, czy jeżeli jest protektor, to czy gra nadal siedzi w środku, a może zaraz się okaże, że to nie jest protektor, tylko to jest po prostu oryginalne opakowanie i ta gra była warta fortunę do czasu 5 sekund temu, kiedy postanowiłem nieopatrznie ją otworzyć. Ok, tutaj są niby jakieś chyba książki, a tutaj jest napisane Sound and Drama. Brzmi jak ten jeden czas, kiedy mi się chciało iść na dyskotekę. Koei The Best, czyli to chyba z jakiejś serii gier, które już zaznaczyły się jakoś w historii gier firmy Koei. I co, dobra, chyba nie pozostaje mi nic innego, jak też sprawdzić, czymże ten tytuł jest. Gra fabularna, która ukazała się na PCFX, znany też jako TurboGrafx 16 i właśnie na pierwsze PlayStation. Is the first neo-romance role-playing game, canonically the game is a direct sequel to Angelic Special 2. Jakaś czczona, święta bestia kosmosu się rodzi i zostaje wybrana księżniczka i no, dobra, to jest taki poziom japońszczyzny, że z chęcią bym się w to zagłębił, gdyby istniało jakieś nieoficjalne tłumaczenie, a nie wiem, czy istnieje. I na koniec prawdziwa perełka, ponieważ ja kocham, tak jak mówiłem, okładki gier na Super Famicoma w wersjach japońskich, nawet sobie kilka kupiłem wcześniej do Retro Tygodnia i nie tylko, dlatego właśnie, że są tak ładne i bardziej porządne niż to, co żeśmy dostali w biednej Europie i z tego samego powodu mam też tę książeczkę. To jest jakiś RPG, bo to też już sprawdzałem wcześniej, bo nie mogłem się powstrzymać. Też RPG, który granic Japonii nie opuścił. Taka ciekawostka z japońskimi pudełkami gier na Super Famicoma, że w środku miały plastik, a nie tak jak u nas i na SNES-a, i na Nintendo 64, tylko marną tekturkę, która sprawiała, że takie pudełka, które i u nas są kartonowe, i tam były kartonowe, w Japonii trzymają się dobrze, a u nas do dupy, bo tam chociaż od środka ten plastik dobrze usztywnia i tak rozsadza. To akurat mógłbym sobie pograć, bo mam przejściówkę, która pozwala uruchamiać gry na europejskim SNESie z różnych regionów. Tutaj jest nawet mapka regionu, która z pewnością niesłychanie pomogłaby mi w czysto japońskim gameplayu. Co do PlayStation, to po prostu chyba sobie ogarnę jakąś przerobioną konsolę, żeby kilka z tych gier i innych gier w przyszłości sprawdzić. A do Saturna można sobie kupić taki cartridge, bo Saturn ma slot na kartridże, tylko to nie są kartridże z grami, tylko kartridże karty pamięci, kartridże rozszerzenia RAMu, albo takie kartridże właśnie 3 w jednym, które są i rozszerzeniem RAMu, którego niektóre gry, które ukazały się w Japonii, wymagały, na przykład bijatyki 2D, dzięki czemu wyglądały znacznie lepiej i miały lepsze animacje niż ich odpowiedniki z PlayStation, albo i ma wbudowaną właśnie kartę pamięci i też pozwala na odpalanie gier z innych regionów oraz kopii zapasowych swoich własnych produkcji, które sami sobie kupiliście za dużo pieniędzy. Tutaj, dobra, jeszcze przedostatnia rzecz, którą dzisiaj pokazuję. Nie, trzecia od końca, bo dwie kolejne to będą już takie niezwiązane z tym prezentem od widza, za który jeszcze raz dziękuję. Taki stosik płytek firmy Esperanza Czystych. Nie no, mamy tutaj Wii Fit, Wii Fit Plus, wszystko w wersjach japońskich. Dragon Quest X. Tego bym się nie spodziewał na Nintendo Wii. Czy kiedykolwiek to włączę? Pewnie nie. Ale mam. Golf na PlayStation, Dragon Quest 8. Dlaczego, mój drogi widzu, tak bardzo nie lubisz Dragon Questa? Chyba że to po prostu twoje 17. kopie, a wcześniejszymi sobie wytapetowałeś pokój. Tetris. Wii Fit, Wii Fit, ja sobie <laughs> wytatuuję. Też może, ale tymczasem sobie wytapetuję pokój tymi Wii Fitami, bo jest ich już tu chyba 5, co oznacza, że w Japonii prawdopodobnie ludzie chcieli żyć zdrowo i mieli fazę na ćwiczenia, ale później szybko im przeszło i te egzemplarze poszły do Polski. Mass Effect, w ogóle gry na Xboxa 360 w wersjach japońskich są na pewno bardzo rzadkie, bo w Japonii nikt Xboxów nie kupuje. Kolejny Dragon Quest X, no dobra.
To chyba baseball, który kojarzę, bo kojarzę tego ludzika baseballowego skądś. Dragon Quest 8, Dirge of Cerberus Final Fantasy VII. Tę grę znam, nigdy w nią nie grałem i była średnio oceniana, ale znam. Wii Fit, Wii Fit, Wii Fit Plus, Wii Sports, Wii Fit, Wii Fit. Oj, to będę miał do jakiegoś zajebistego gagu, jeżeli kiedyś zrobię jeszcze jakiś odcinek związany z Wii albo ze zdrowym stylem życia graczy. No nic, dziękuję. Spotykamy się w ogóle na tym kanale ostatnio regularnie, mam nadzieję, że będziemy też jeszcze regularniej, dlatego że współpracuję ze sklepem Invisible Black, dzięki któremu dostaję protektory na moje cenne gry. Wy macie 10% zniżki na cały asortyment z kodem, który widzicie w tej chwili na ekranie, albo przynajmniej jest w opisie filmu, więc zachęcam Was, bo jeżeli macie jakieś cenne gry, szczególnie takie właśnie w kartonikach, a nie w pudełkach w stylu DVD, to warto je chronić. To nie jest duży koszt, to jest koszt paru złotych per gra, a dzięki temu paru złotych per gra albo będziecie mieli później znacznie ładniejszą i w lepszym stanie kolekcję dla siebie, albo będziecie mogli za 50 lat sprzedać te gry znacznie, znacznie drożej. Ale dlaczego o tym mówię? Dzięki współpracy z Invisible Black mogę sobie kupować jedną fajną, nietanią grę miesięcznie, takim obiecałem, i będę ją pokazywał na tym kanale. Zwykle to pewnie będzie osobny film, ale dzisiaj w tym przypadku tej pierwszej nie chcę spoilować tego do końca, co będzie się działo w kolejnym retro tygodniu. To też będzie retro tydzień mini o zapomnianej konsolce, ale pokażę wam tak szybko. To jest Resident Evil 2, czyli najdroższa i najcenniejsza gra w asortymencie w bibliotece zapomnianej konsoli Tiger Game.com, konsoli, która jest tak zła, że nie jestem w stanie na niej grać, ale sam ten port Residenta jest mega imponujący, to znaczy oni tutaj serio jedną z kampanii, bo w oryginale są dwie, tutaj jest tylko jedna, oddali na handheldzie tak, jak to tylko było możliwe na tym sprzęcie i w 98 roku na konsoli przenośnej. I gdyby nie to, że Game.com ma najgorszy ekran, jaki widziałem w konsolach w życiu i taki, że naprawdę nie jestem w stanie, ja zawsze bronię konsol różnych, które się nie udały, nie wyszły, ale na tym po prostu nie jestem w stanie fizycznie grać i wytrzymałem naraz z tym Residentem maksymalnie 10 minut, to byłbym pod wielkim wrażeniem i pewnie przeszedłbym go w całości. A dlaczego o tym mówię i dlaczego pokazuję to teraz i dlaczego wybrałem tę grę? Dlatego, że wierzcie lub nie, ale nikt nie prowadzi seryjnej produkcji protektorów na gry do konsoli Game.com, które zresztą pudełka do Game.coma mają bardzo nietypowe wymiary. A teraz tutaj mam takiego pypcia, który wystaje i też muszę się postarać to zamknąć tak, żeby nic złego się z tym nie stało.
Dobra, no. Więc Invisible Black ma taką funkcję, to tam jeden pan bardzo sympatyczny prowadzi, ale może zrobić wam protektor customowy na wymiar, taki jaki tylko chcecie, wystarczy wybrać w sklepie odpowiednią opcję. Na to też jest moja zniżka i to serdecznie polecam, no bo jak ja sobie patrzyłem na moją kolekcję, to okazało się, że tak naprawdę to, co mam w tej kolekcji najdroższe, to są zwykle jakieś kolekcjonerki, wydania specjalne, gry rzadkie, na rzadkie konsole. Tak, i to są rzeczy, które chciałbym chronić najbardziej, a nie załatwię tej ochrony kupując sobie 20 protektorów do gier na PlayStation 2, więc to, że mogłem sobie zrobić protektor do gry na Gamecoma, i to pewnie nie będzie ostatni, jest super i serdecznie Wam to polecam. A ostatnią rzeczą, którą kupiłem i o której też zrobię pewnie dłuższy film na tym kanale niedługo, są oficjalne kontrolery Nintendo, niby do starych konsol, ale tak naprawdę do nowych i najbardziej mnie rozwala. One są dostępne wyłącznie w europejskim sklepie Nintendo, który od jakiegoś czasu ma wysyłkę do Polski i są po prostu cudowne i rozwala mnie ten pad do Nintendo 64, bo no, ten pad wygląda bardzo niewspółcześnie. W tej chwili raczej firmy, nawet które robią jakieś pady retro, nie robią kontrolerów do Nintendo 64, a tu jest oficjalny pad, który wygląda tak jak ten stary pad, który zestarzał się w swojej formie bardzo, a jednak działa i jest ta kurczę plastikowa, nieokryta niczym gałka analogowa, którą kręcenie po prostu jest fizycznie bolesne, a jednocześnie ten pad ma kilka <laughs> bardzo nowoczesnych funkcji. Ma ładowanie przez USB-C, ma dodatkowe przyciski, jest oczywiście przyciski do śmigania sobie po menu Switcha, jest oczywiście bezprzewodowy i ma też chociażby wbudowaną wibrację, która w oryginale była załatwiana przez osobne akcesorium zwane Rumble Packiem. No i ja sobie na tym padzie ostatnio gram w grę w Nintendo Switch Online na Nintendo Switchu i chciałem zrobić taki chyba film, który będzie przeglądem tego, które gry na tym Nintendo Online jeszcze warto sobie pograć, a które zestarzały się tak raczej średnio. Ten pad kosztuje bodaj 50 euro, czyli tak jak zwykły pad do Switcha. Moim zdaniem warto. No i co? Tyle. Dziękuję Wam bardzo. Widzimy się pewnie jeszcze w sierpniu, znaczy na pewno jeszcze w sierpniu. Do zobaczenia.